Dziś pokażemy, jak uniknąć mandatu w Nowej Hucie. Wybraliśmy się na przejścia dla pieszych przy dawnym kinie Świt przy Alei Andersa. Piesi nie mają tutaj łatwo. Muszą pokonać dwie dwupasowe jezdnie i torowisko tramwajowe.
Najgorsze przejście, jakie może być. Proszę pana, bo tramwaj jedzie i samochody. Tu nieraz były już wypadki. Musi pan zobaczyć tak, czy się samochód zatrzymał, a później drugi pan musi patrzeć, czy tramwaj nie jedzie. Albo z prawej, albo z lewej strony.
Czy się pani czuje tu bezpiecznie na tym przejściu?
Proszę pana, wie pan co, ja się czuję, ale są ludzie starsi, co idą z laskami, co idą z wózkami, czy z dzieckiem, to naprawdę to jest im trudno jest tutaj przejść.
Obserwujemy sytuację koło dawnego kina Świt. Z zewnątrz tym razem przyglądamy się. No nadjeżdża kilka samochodów, zbliża się pieszy, zobaczmy. Tu jest wszystko dobrze, samochody jadą obok siebie, zwalniają. Właśnie jak powoli dojedziemy, nie musimy się nawet zatrzymać. Tylko musimy powoli dojeżdżać. Osoba na wózku inwalidzkim, zobaczmy, jak się to porozkłada. No ja bym już nie jechał. Ja bym już nie jechał kierowcą, no tak, ale jak rozmawia się, myślę o tym kierowcy vana przez komórkę, no to tak się reaguje na sytuacje drogowe. Widzi się tylko pół sytuacji i nie ma koncentracji. Fatalnie to Twingo, proszę Państwa, fatalnie. Przyspieszył w sytuacji, której nie widział. Ten wysoki, biały, dostawczy samochód z przyczepą zasłaniał, absolutnie zasłaniał mu widoczność. Widzę pojazdy nadjeżdżające w kolejnej fali. Jednym pasem w miarę spokojnie. Do tego powolnego dojeżdżania do przejść nawołujemy, apelujemy o to. Zbliża się piesza, zobaczmy, jak zostanie potraktowana. Seicento jedzie szybko, raczej się patrzy w złą stronę. Kierowca tego Seicento obserwował zatrzymaną na przecince srebrną Oktawię kombi, a nie patrzył, że piesza wchodzi na przejście. No właśnie. Zaburzenie obserwacji. To istotne, proszę Państwa, żebyśmy wybierali to, co w danym momencie jest istotne. Tamta Skoda stała, no to co może się stać? Wjedzie w nas stojący samochód? Nie. Natomiast tutaj wchodzą piesi na przejście, tutaj trzeba obserwować ewentualnie, czy nie wyprzedzamy kogoś przed przejściem. Musimy selektywnie zwracać uwagę na to, co jest w danym momencie najistotniejsze. Szybko dojeżdża ten mini samochód, za szybko jedzie, jedzie więcej niż 50 na godzinę, a tutaj prędkość w tym momencie, w tych warunkach powinna być około 30 na godzinę. Zbliża się pieszy, kierowca Toyoty jedzie, pieszy musi się zatrzymać. No, kierowca Daci zachował się poprawnie. Kierowca Toyoty powinien otrzymać mandat w wysokości 1500 zł.
Jechałem za szybko?
Pewnie też. Powód jest troszkę inny. Nie wie pan jaki?
To nie wiem.
Przejście dla pieszych. Jedno, drugie. Widzi pan?
A. Mhm.
I pan wyprzedza przed przejściem dla pieszych. Dlaczegoż? Czemuż tak pan wyprzedza?
No przyznam się panu, że nie pomyślałem o tym.
Nie pomyślał pan. Zna pan ten przepis ruchu drogowego?
No tak, zapomniałem.
Często pan tędy jeździ?
Dość często.
Dość często. Proszę pana, nie ma takiej możliwości. Nie może pan wyprzedzić na przejściu dla pieszych lub bezpośrednio przed przejściem dla pieszych. Jest to rażące wykroczenie w ruchu drogowym, które bardzo często popełniają kierowcy i kończy się to nieraz nawet wypadkiem z udziałem pieszych, także nie można takiego manewru wykonać. Zrozumie pan, jakie pan popełnił wykroczenie?
Rozumiem.
Panie kierowco, za to wykroczenie jest mandat karny w kwocie 1500 zł, 15 punktów karnych.
Mhm.
I taki mandat na pana nakładam. Informuję, że jest prawo odmowy takiego mandatu. Czy taki mandat będzie pan przyjmował?
No chyba tak, bo to jest nie do wybronienia.
Zbliżamy się do przejścia, które było przedmiotem mandatowania. Kluczem zagadnienia jest powolny dojazd. I o to apelujemy. Powolny dojazd do przejścia, rozglądanie się, ocena sytuacji, no i jedziemy dalej, jeśli można. Zbliżamy się teraz do tego przejścia z drugiej strony. Popatrzcie Państwo, co ten Ford w ogóle się nie interesował niewątpliwie tą kwestią wyprzedzania na przejściu dla pieszych. To nie mam co do tego wątpliwości. Jedzie swoim pasem, jak to zwykle w komentarzach. Ja jechałem swoim pasem. Nie, nic się nie działo, pieszych nie było. Nie widziałeś tego dobrze, nie zwolniłeś, nie jeździmy tak.
Byłam u lekarza z dzieckiem, wiem, panie policjancie. Wiem, to wiem. Bo mąż normalnie ma z tyłu, mamy zamontowane, wiem, ale ona jest taka, że wiem.
Mhm.
Ja wiem, że to jest bezpieczeństwo i nie ma żadnych wymówek, ale po prostu do tego lekarza przyjechaliśmy.
Ale czy pani wie, dlaczego panią zatrzymałem?
Że dziecko jedzie z przodu do przodu?
Nie.
Nie?
Czy panią wyprzedzała pani na przejściu dla pieszych?
Ja nawet nie wiem, że to zrobiłam. Być może tak zrobiłam.
Nie być może, tylko na pewno.
No dobrze zrobiłam.
Jeżeli jedzie pani z dzieckiem, tym bardziej pani musi zachować ostrożność. Za takie wykroczenie jest mandat 1500 zł i 15 punktów karnych.
I uwaga, autobus jest wyprzedzany, no może jeszcze ten kierowca mógł, ale ta Honda już nie mogła się wysunąć. Wysunęła się bez obserwacji. Starsza osoba za kierownicą, nie dotarło do niej to jeszcze przez tyle lat, że nie wolno wyprzedzać. Po co te rajdy? Po co te przyspieszenia? To nie miejsce na to. Wjedziecie Państwo na obwodnicę autostradową Krakowa, tam przyspieszycie. Tu nie. Tam można, tam nie ma przejść dla pieszych, tam jest podniesienie prędkości, ale nie na ulicy Andersa.
Uwaga, no ale dobrze, kierowca Volvo zobaczył pieszą. I o to właśnie ciągle apeluję. Powolny dojazd do przejść dla pieszych. I w ogóle w mieście zwolnijmy. Jeździmy w wielu miejscach za szybko. Za szybko jeździmy w ruchu miejskim. Coś pędzi lewym pasem. Szybko jedzie kierowca tego Fiata Panda, za szybko. Ale chyba rozmawia przez komórkę. No właśnie. Kiedy my skończymy rozmawiać przez komórkę? Proszę Państwa, mnie to tak drażni. Ciągle te komórki przy uszach. W tej sytuacji, kiedy mamy pełne podłączenie w samochodzie. Kiedy ewentualnie możemy sobie kupić słuchawkę i mieć ją w uchu. No dlaczego tak jeździmy ciągle? A popatrzcie Państwo, w międzyczasie ten srebrny samochód wyprzedził autobus, niczego nie widząc. Ten kierowca niczego nie widział i ryzykował życie pieszych. Kierowca Volvo też wyprzedza autobus bezpośrednio przed przejściem dla pieszych i jeszcze patrzy się w lewą stronę. Czego tam szukał, ciekawe. Tutaj uwaga, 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 jest dobrze. Powstrzymała się Toyota od wyprzedzania, mimo że samochód skręcał, więc bardzo wytracił prędkość. Kierowca tej Toyoty Yaris na lewym pasie był czujny, uważny, zachował się właściwie. Więc mamy zachowania właściwe, ale też co chwilę mamy zachowania katastrofalne. Nieuwaga, szybkość, rozkojarzenie, patrzenie nie w tą stronę, w którą trzeba. Ci kierowcy muszą się dostosować do tych dobrych kierowców. Stwórzmy wreszcie modę na bezpieczną, poprawną jazdę. No przecież to porażka w obecnych warunkach ruchu, kiedy wszyscy mamy podobne pojazdy z tymi samymi możliwościami. Taka jazda z pasa na pas, przyspieszanie, hamowanie to porażka. Jedźmy płynnie i bezpiecznie.
Pan widział, ile samochodów przyjechało? Ja stałam jeden, ostatni się zatrzymał.
No właśnie zauważyłem.
A no widział pan, ostatni. Więc to różnie, proszę pana, od kultury.
Szanowni kierowcy, nie wstyd wam, że doprowadziliście do tego, że ta pani musiała czekać, aż przejadą wszystkie samochody, żeby móc spokojnie przejść przez przejście dla pieszych? Mamy nadzieję, że taka skandaliczna sytuacja więcej się w tym miejscu nie powtórzy.